Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco od, odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy. Lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczęły się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. I have a dream. Miałem sen, w którym widziałem, drodzy moi, naszą świątynię wypełnioną tłumem nieprzejednanym, niepoliczonym, który tak śpiewa, że drżą od tego futryny, yy, witraże. Yy, to jest moje marzenie, żeby w taki sposób uwielbiać Pana Boga. Yy, myślę, że yy, chyba brakuje nam tego entuzjazmu, takiego właśnie wypływającego z radości bycia z Panem. I mało jesteśmy tacy uzewnętrznieni w tej radości. My jesteśmy bardziej raczej do tego, żeby bardziej skupiać się, tę, tą radość tak kumulować chyba bardziej w sobie, w sercu, zakrywać to tak, żeby to tak nie bardzo było widać. Zresztą troszeczkę to pewnie jest związane z naszą kulturą, którą mamy i z takim y, sposobem właśnie niewyrażania bardziej uczuć y, niż wyrażania właśnie. To jest chyba, myślę, że brakuje nam i myślę, że nie tylko mnie, ale wam też właśnie takiego, takiego uwielbiania Pana w takiej wolności, takiej wielkiej radości, w takim wyzwoleniu i bez lęku, o, tak można powiedzieć. I miałem właśnie też ten, ten sen, jakby, który, <laughs> który się posłużę tą, tą figurą retoryczną kazania Martina Luthera Kinga, że właśnie Tęsknię za tym, można powiedzieć, żeby ludzie nie hamowali w sobie takiego pragnienia bycia z Panem Bogiem, takiego przyjmowania obfitości. Jakby mamy takie, nie wiem, ma takie małe odczucie, jakbyśmy nie za bardzo byli tak, jak tak lękliwi, czy, czy, ja, czy ja za dużo od Pana Boga biorę. Zobaczcie, tutaj dzisiejsza Ewangelia mówi o obfitości. Pan Bóg zawsze ma więcej niż, niż oczywiście jesteśmy w stanie pomieścić, ale właśnie chce chyba, żebyśmy tą, tą obfitość przyjmowali. Żebyśmy nie, nie byli tacy, yy, tak, tylko tyle mi wystarczy. Tylko żeby właśnie może bardziej yy, dać się yy, pociągnąć właśnie takiemu Bożemu Duchowi. Może właśnie jakoś tak hamujemy tego Bożego Ducha, radości, która powinna w sumie z nami być. Bo to, co ja mówię na początku, my się powinniśmy radować, cieszyć i śpiewać gromko, klaskać i y, tańczyć i skakać, praktycznie rzecz biorąc, bo przecież jesteśmy z Bogiem. Teraz, w tym momencie właśnie, On jest z nami. Ta świadomość tej Bożej obecności, ona powinna rodzić w nas. Ja wiem, że różne rzeczy smutne przeżywamy teraz, ale chyba powinniśmy ten smutek zostawić na ten moment, bo my przychodzimy tutaj i to jest przedsionek nieba. I ta nasza postawa, nasze uwielbienie, nasze, nasza modlitwa powinna pokazywać, że jestem w niebie. A w niebie smutasów chyba nie będzie. Dajcie się pociągnąć Panu. Właśnie wyrwać się z tego, co jest takim właśnie takim smutkiem, takim tyle wystarczy, albo właśnie czymś, co blokuje właśnie. I wtedy rzeczywiście nasze życie będzie już wystarczającym głoszeniem Bożej obecności. I ludzie będą zachwyceni też już tym i pociągnięci właśnie, że, że jednak mimo tego, co jest w świecie, co wokół mnie się dzieje, czy w moim życiu, czy nie wiem, w rodzinie, w pracy i tak dalej, i tak dalej, ja mimo tego, że pamiętam to, co było doświadczenia teraz właśnie tej, tej sytuacji, tego czasu, bo to jest misterium, to jest, to jest coś niesamowitego, które mamy przeżywać. Spotkanie z Panem. A obfitość tutaj jest pokazana, przede wszystkim ten połów ryb. I myślę, że tutaj też tą obfitość wielką teraz doświadczamy w Eucharystii. Zobaczcie, Chrystus tą krew przelał, wystarczało, ktoś powiedział z teologów, wystarczyłaby jedna kropelka, żeby przelał i żeby nas zbawić. Zobaczcie, jaka obfitość tej ofiary Jezusa Chrystusa. Jaka obfitość jest w Jego, w ogóle właśnie w ofierze, dawaniu siebie nam. Zresztą patrząc na wszystko to, co Pan Bóg czynił w całej historii zbawienia, zobaczcie, że to nie jest tak, tak troszeczkę, to jest zawsze jest, jak już to wody potopu, to już nie wiadomo jakie są, prawda? No to jest nadmiar, nie? O to chodzi. Zesłanie Ducha Świętego, zobaczcie, to jest też nadmiar Ducha Świętego, tej mocy. Jak zmartwychwstanie, to jest, zobaczcie, ile jest obfitości życia w tym zmartwychwstaniu. Jest wiele. Można by było powiedzieć właśnie, za wiele, Panie Boże, dajesz.
A tu chodzi o to właśnie, Pan Bóg pokazuje, żebyś nie oszczędzał na tym. Na tej łasce, która jest dana. Święty Paweł dzisiaj też mówi o tym, że on doświadcza obfitości łaski i dlatego może to robić. No bo doświadczywszy siebie, patrzy, no to ja jestem tam poroniony popłód, nie? Tam Pan Bóg to tam, ja jest, słabiutki jestem bardzo taki, tam malutki. Ale dzięki łasce, bo tak ona, tak ona płynie, taki jest strumień tej łaski. I chyba za mało wykorzystujemy tej łaski. Oczywiście, drodzy moi, to też mówię do siebie, jakby nie było, nie? Że człowiek ma świadomość tego, że w różnych sytuacjach, że, że takie było obdarowanie, a ja tylko skorzystałem tam tyle z tego, nie? Jest łaska niesamowita. I myślę, że dzisiaj ta liturgia słowa właśnie mówi o tym, żebyśmy tą obfitość przyjęli, dali się zalać tą łaską, tą obfitością, tą falą niesamowitą, tornadem Ducha Świętego, takim przejściem mocy Bożej. Bo te pewnie potrzeba właśnie takiego, takiego, jak to mówił ksiądz arcybiskup Tadeusz Gocłowski, entuzjazmu. Młodzieży, entuzjazmu. No i ten entuzjazm gdzieś powinien być właśnie widoczny. Tak więc oby się spełnił mój, mój sen. <laughs> Niech łaska Boża działa, niech wylewa się i niech tak rzeczywiście chwała Boża będzie oddawana Panu. I może doczekam, że Kościół nasz będzie pękał w szwach od wszystkich, którzy będą uwielbiać Boga, że będą na Eucharystii i będą śpiewać pełnym głosem. Wszyscy, słuchajcie, wyobrażacie sobie to? W kościele wszyscy śpiewają pełnym głosem. Nikt się nie oszczędza. Nikt na drugie na siebie nie patrzy, co ten śpiewa, co to, to, to takie zdziwieni są, że ktoś pełnym śpiewa głosem, że wychwala Pana Boga. Miejmy nadzieję, że Pan da nam, da nam to przeżyć. Amen.